Dzień dobry Państwu, witam z miasta Piły, z samego centrum Piły, które jest tutaj historycznym centrum tego miasta już od, można powiedzieć, początków. Tu, gdzie się znajdujemy obecnie, jest wielki plac, olbrzymia przestrzeń. Ten plac nosi nazwę Placu Zwycięstwa, ale dużo, dużo wcześniej, jeszcze w wieku XVII, po pożarze miasta Piły, wytyczono tutaj rynek nazywany Nowym Rynkiem, ponieważ niedaleko stąd, dokładnie jakieś 500 metrów dalej, był stary rynek. W XVII wieku wytyczono na nowo granice tego miasta, wytyczono ulice i właśnie zaprojektowano plac, który nazwano Nowym Rynkiem, który pełni tą funkcję, można powiedzieć, do drugiej połowy XX wieku. Gdy dzisiaj patrzymy na to miejsce, widzimy tutaj olbrzymią pustą przestrzeń, ale kiedyś cały ten teren był gęsto zabudowany, a sam rynek znajdował się za tamtymi drzewami. Światowej miasto bardzo poważnie ucierpiało, praktycznie uległo zagładzie w 75%. Po wojnie Piła znalazła się w granicach państwa polskiego i nowe władze Piły i państwa polskiego no nie miały pomysłu jakby na odbudowę tego. Był pomysł, aby przywrócić jego historyczny kształt, ale potem szybko z tego zrezygnowano. Piła jako miasto ruin stało się surowcem, którego pozyskiwano cegły na odbudowę Warszawy i ruiny budynków, które się tutaj znajdowały, zostały rozebrane, co doprowadziło do powstania olbrzymiej przestrzeni, którą tak naprawdę dopiero zaczęto zabudowywać w latach 60. Do lat 60. ten rynek pełnił funkcję taką jak przed wojną. Ludzie z okolicznych wiosek przybywali tutaj na targ, aby handlować produktami rolnymi z mieszkańcami Piły, a kupować rzeczy, które były im potrzebne, a których na wsi nie mieli. W latach 60. ten plac nazwano najpierw Placem Powstańców Wielkopolskich, a znacznie później Placem Zwycięstwa i zaczęto budować te gmachy, które widzimy tutaj dookoła. To są inwestycje z tak zwanego planu tysiąclecia państwa polskiego. Wtedy powstały te wszystkie bloki tutaj i pierwszy wieżowiec Piły, na którym jest ten napis Piła Wita z charakterystycznym herbem miasta Piły. Gmach po tej stronie, hotel Rodło, powstał dopiero w latach 70., w tak zwanej epoce Edwarda Gierka, kiedy tutaj już w Pile mieliśmy małą stolicę, można powiedzieć, regionu, bo Piła stała się województwem. No i oczywiście włodarze miasta chcieli mieć coś imponującego i zbudowali właśnie tak wielki hotel. Jak na tamte czasy on był bardzo nowoczesny i duży. Ten plac miał być taką wizytówką miasta, dlatego już tutaj nie odbywały się takie potoczne, taki zwyczajny handel jak na rynku. Miał być to plac taki bardziej właśnie rekreacyjny, dla spacerów, dlatego żeby ludzie mogli tutaj przyjść, pospacerować, powstały ławki, Trawnik, pojawiły się drzewa, teren został bardziej uporządkowany. Z czasem też tutaj na tym placu odbywały się różnego rodzaju manifestacje, imprezy o charakterze kulturowym, rozrywkowym. Były tutaj jarmarki, pochody 1 maja. Obecnie w współczesnej Pile odbywają się tutaj czasami jakieś koncerty, wesołe miasteczka i tego typu spotkania, byśmy powiedzieli, rozrywkowe. Na przykład tego typu konstrukcje, które widzimy za mnie, mają charakter, bym powiedział, bardziej informacyjny niż dekoracyjny. Poza tym możemy też tu zobaczyć, no generalnie można powiedzieć, że jest to taka jakby wizytówka ekologicznego miasta, ponieważ Piła już od lat 60., 70. była nazywana zielonym miastem, ponieważ jako chyba nawet jedyne miasto w Polsce ma tak wielką pustą przestrzeń w samym środku miasta i tak zieloną. No i tego jest to chyba niepowtarzalne w skali całego kraju. I może to być dosyć <laughs> ciekawe, chociaż tutaj zdania są podzielone. Niektórzy pilanie uważają, że brak tego centrum z rynkiem, z zabudową z taką zwartą, a inni znowu są tym zachwyceni, że mamy taką wielką przestrzeń, jest gdzie przejście, gdzie miasto jest jakby otwarte, jest otwartą przestrzenią i nie dusi się w tej takiej zamkniętych murach. Tutaj widać jeszcze fragmenty dawnego rynku, tego pierwotnego, kostkę brukową, taką typowo chodnikową i taką drogową. Tu właściwie była granica dawnego rynku, starego rynku przedwojennej Piły. Przed nami w miejscu dawnego kościoła luterańskiego, który już dzisiaj nie istnieje, w latach 60. wzniesiono przepiękny pomnik, który miał upamiętniać tysiąclecie państwa polskiego. Tutaj w tej części pod tym pomnikiem odbywają się wszelkiego rodzaju imprezy patriotyczne i polityczne, w których biorą udział włodarze miasta, politycy, młodzież szkolna i przedstawiciele różnych organizacji społecznych, politycznych, zawodowych. Przed nami widzimy pomnik poświęcony świętemu Janowi Pawłowi II, papieżowi Polakowi. Czy mieszkańcy miasta ufundowali go po śmierci wielkiego papieża. Co ciekawe, stoi w miejscu, w którym kiedyś był kościół luterański, więc tutaj można powiedzieć, że koresponduje z tym miejscem. Co ciekawe, przed wojną jeszcze też tutaj był kawałek dalej po cesarza Wilhelma, który zaginął w II wojnie światowej. I teraz to jest jedyny taki pomnik tutaj w naszym mieście poświęcony papieżowi. Ponieważ historia tego miasta jest związana z historią, można powiedzieć, Europy. Piła zmieniała swoją przynależność państwową. Najpierw była w Polsce, potem w państwie pruskim, Cesarstwie Niemieckim, w III Rzeszy, po czym ponownie wróciła do Polski i tutaj po 1945 mamy już Polskę na dobre i na złe. To w 2004 roku Piła, jak cała nasza ojczyzna, znalazła się w granicach Unii Europejskiej, no i oczywiście symbolizują to flagi wiszące tam za mną. Znajdujemy się przy zachodniej pierzei dawnego Nowego Rynku, przy którym w latach 60. powstał oto ten blok z takim murem oporowym, na którym u góry znajdują się Taki taras, po którym można chodzić i wejść do sklepu. Ten mur kojarzy mi się troszeczkę z murem berlińskim i mógłby tak jakby on być pokryty jakimś ciekawym graffiti. Może kiedyś znajdą się jacyś niezależni artyści, którzy w wolnym czasie pokryją ten mur interesującymi muralami dotyczącymi choćby historii tego miasta. Elementem tej architektury dość współczesnej jest to zakratowane i częściowo zasypane wejście, które prowadzi do jakichś zagadkowych, tajemniczych miejsc. Sam jestem ciekaw, co tam się kryje. Jest to pewien rodzaj zagadki miejskiej. Dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że mój mini wykład o historii tego miejsca w przeszłości i dzisiaj ubogacił Państwa wiedzę na temat historycznego centrum i współczesnego centrum Piły Grodu Staszica.